Yo, siemanko, jestem Krzychu podkreślnik kropka p l i dzisiaj sobie zagramy w Clash Royale, a dokładnie przed chwilą sobie wszedłem w grę, tutaj w shop i pokazało mi się coś takiego, Super Magical, Magical Chest, sorry. No i oczywiście dwa epiki, mam nadzieję, że z szóstej areny. No to otwieramy. Hmm, hajs, komany. Tak! Jest, dobra. Okej, dalej. No nie, proszę, tornado. No kurde, X-Bow, serio. What the fuck? Mhm. Kolektora se dam za... Hmm. Najmniej to chyba używam właśnie Minions Horde. I teraz sobie zagramy, ale najpierw jeszcze to otworzę. No to gramy. Mi się tak gęba cieszy, kurde. Kolejna karta z szóstej arenki. Tu niech mi nabija, kurde, eliksirki. A dobra, ciśmy sobie. To to pomniejszmy. Zostaw to, zostaw. Niedobry piesek. A to mi sobie tak na spokojnie produkuje, kurde, moje eliksiry, więc... A tak na chama. Kolektora damy następnego. I to nam będzie nabijać eliksiry, bo, bo właśnie jak nam będzie coraz więcej nabijać tych eliksirków, to będziemy mogli się bardziej ym, bronić. Ale skubany. Skubany, mały, pieprzony gnojek. Ojej. Dobra. Gramy. Gramy dalej, kurczę. O nie, nie mam kolektorka. A, to sobie postawimy.
To pójdzie tu, a to pójdzie tu. No nie no. Nienawidzę ludzi, którzy mi niszczą moje kolektorki. To jest taki odcinek niezapowiedziany. Nie był, nie był przeze mnie przewy-, przewidywany i w ogóle nie. Po prostu jak zobaczyłem, że mogę sobie za free otworzyć Magical Chesta, to, to mi się zajarałem i po prostu otworzyłem X D. Będziemy musieli postawić następnego kolektor, kolektorka. Nie wiedziałam, bo wczoraj trafiłem tarana. Jeszcze coś? I w ogóle, nie? Tak, taka magia się stała, że ja trafiłem coś. W sumie X-Bow jest słaby. Nie jest aż tak dobry, jak się człowiekowi wydaje. Wygraliśmy X D. Kolektor zostanie w deku do końca. Do końca gry. Okej, to jest mój klan. Hubert tutaj. Nie wbijajcie do naszego klanu. Tak. Wbijajcie naprawdę, bo, bo, bo tak, kurde, podoba mi się. Zobaczcie, ósmy level prawie, kurczę. Doszły cztery nowe karty, tak jak wczoraj mówiłem. No. I dzisiaj też będzie Clash Royale. Ale tak na odcinku, wiecie, bez tego, bez tego, bez tej kamerki. Zapraszam do oglądania następnych odcinków. A my oszczędzamy sobie hajsik, żeby kupić dobrego epika albo na legendę. Jak tu się będzie nowy pojawiać, to, to mi się będzie podobać. Dobra, ja się z wami powoli żegnam. Łapka w górę, komentarz, subskrypcja, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś. I zapraszam do oglądania następnych odcinków, bo naprawdę będzie ciekawie.